Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof. Dziś 31, ostatni dzień, więc pora co nieco zaktualizować. Na pewno dzisiaj wpadnie, bo zapomniałem wam powiedzieć o AMD, a tam poszedł take profit na AMD i było fajne wejście. Nasze takie, powiedziałbym, nie powiem, że grupowe, ale na grupie w portfelu było tam fajne wejście, to wam też omówię tego AMDK. Dwie fajne spółeczki, które mi się mocno interesuje. No i oczywiście wybierzemy dwie spółeczki z waszych propozycji. Stała regułka, wszystko co powiem nie jest poradą inwestycyjną, jest to tylko moje spojrzenie, moja analiza, moje przemyślenia. Można sobie też pomyśleć o tym, co ja. <laughs> Więc tyle, króciutka reklama i lecimy. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie do grupy GT, gdzie między innymi, słuchajcie, prowadzę portfel na żywym rynku, czyli od poniedziałku do czwartku aktualizuję, co kupuję, co sprzedaję, w co reinwestuję, co wygląda dobrze, także robię analizy, plus dodatkowo kurs analizy technicznej, czyli od A do Z, można się po prostu nauczyć w sposób łatwy, prosty i przyjemny. Również strategie, którymi się poruszam i zarządzanie, którym się poruszam na rynku. Co sobotę mamy live'y o 20 na żywo, więc jeżeli chciałbyś się czegoś nowego dowiedzieć, coś nowego zdobyć, jakąś nową wiedzę, to zapraszam serdecznie, link w opisie. Dobra, słuchajcie, AMD, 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 bo tutaj zapomniałem wam w poprzednim wideo powiedzieć, poszedł u nas take profit na AMD-ku przed strefą, czyli ogólnie tam gdzieś 78, 76, 80, taki take profit tutaj uzyskany został. Pozycja była brana dokładnie, kurczę, no na idealnym dołku, no 94, 14, słuchajcie, więc tutaj z AMD-kiem się ładnie wstrzeliliśmy. To tak oczywiście na portfelu grupowym, tym, którym prowadzę na, że tak powiem, żywym rynku, prawda? Czyli jest to portfel, gdzie strategiami zarządzam, no i pokazuję jak, co gram, jak zarządzam, prawda? Tak po prostu. I to była strefa 38. Po prostu strefa 38, wzięcie pozycji z 38, 94, 14 i strefa 13 jako take profit. I tutaj tyle, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc na AMD-ku interesowało mnie tylko dojście do 13, ewentualnie dalszy spadek. Spadki zawsze są lepsze niż wzrosty, bo na wzrostach trzeba wyjść z pozycji, a na spadkach, słuchajcie, zawsze można zbudować pozycję, prawda? Więc te spadki mnie zawsze bardziej kręcą, <laughs> nie wiem czemu. <laughs> Więc AMDK tutaj, tak słuchajcie, został rozegrany tutaj grupowo. OPK to jest spółeczka, nie będę omawiać teraz co, jak i gdzie, z czym, aczkolwiek tylko wskażę, że czekam tutaj na 60,09 na OPK.
Tutaj widzicie zysk na akcję rosnąco gdzieś tam, czyli mniejsze straty, większy, gdzieś tam 26 zysk na akcję wychodzi chyba już na plus. W każdym razie to nieważne. Ważne, że tutaj 60,09 mamy potężnego Gartleya w logarytmicznej strefie i mamy klasterki 12, 12 i 16, czyli 60,09 to jest moja jakby tutaj, słuchajcie, strefa, na którą poluję. Tutaj, tak jak widzicie, okazje podpisane na dole, okazje. I druga rzecz, słuchajcie, ALB, dwie strefy, które mnie tu mocno interesują. Tak ten wykres wygląda w logu, czyli stale rośnie. A tutaj w zwykłym, że tak powiem, spojrzeniu interesuje mnie, znaczy już mnie zainteresowało, ale ogólnie 110,48 lub 84,69. Te dwie strefy mnie interesują. Myślę, że słuchajcie, jedna lub druga strefa będzie dołeczkiem, a procenty są tu duże, bo z tej strefy to takie powtórzenie przynajmniej tej korekty, mówimy o 60-70% i więcej. Tak samo, słuchajcie, z tych stref też jakieś odreagowanko byłoby wyśmienite, że tak powiem, więc ALB został, słuchajcie, tutaj został, znaczy jest to ciekawe do zagrania. Strefa 110, 84, 69. Z takich jeszcze take profitów to Timken, bardzo szybki take profit na Timkenie. To było wejście 69,98, to też na grupie. Tutaj będę Wam mówić, co zamykamy na grupie. Więc to zamknąłem. Tu jest jeszcze potencjał do wzrostu, jakby nie było. Duży potencjał, ale zamknąłem, bo potrzeba było kapitału na co innego, prawda? <laughs> Więc Timken, fajne wejście, również przed strefą troszkę, no bo nie dało się tak jakoś idealnie kupić. Natomiast tutaj, żeby tak omówić, no to wejście było, słuchajcie, no, przed 618, czyli w tym miejscu. Tu było raptem chyba 18 czy 19% zysku, no ale jakby nie było, słuchajcie, też wypełniony tepek. Dobra, lecimy do, słuchajcie, waszych komentarzy, czyli ciach, <laughs> Prosiłbym jeszcze o aktualizację cyfrowego Polsatu CPS, dużo się wydarzyło do ostatniego nagrania. Tak, na cyfrowym Polsacie są nowe strefy, znaczy jedna nowa strefa, przesunięta strefa, ale nie będziemy dzisiaj tego patrzeć, bo tam jeszcze do tej strefy jest daleko, więc w międzyczasie i tak gdzieś tam zaktualizujemy. General Mills, no właśnie, tego GIS-a mogę, słuchajcie, od razu wrzucić, bo mam przeanalizowane, więc tego GIS-a wrzucam jako spółka amerykańska. Jest to spółka, na którą też czekam. I tutaj coś z polskiego, może coś z Polski.
Dzięki za analizę, jesteś moim najulubieńszym znawcą fal. <laughs> Czyli surferem na polskim YouTubie. No to dziwne, bo ja na falach tak nie operuję aż bardzo. Dla mnie się liczą zawsze tylko trójki, prawda? Propozycja SBSW i Pepco to też będzie. XTB było. Było XTB wiele razy tak naprawdę. JSW, tak patrzę sobie co tu jeszcze, Allegro, no to już z tamtych filmów. Szkoda, że tak mało, słuchajcie, tych propozycji. No to co, może ten ETL na GPW albo Playway, bo tutaj tego nie było. Chyba, zobaczymy sobie na wykresik. Dobra, zobaczę sobie tego playa. Okej. Szybciutko sobie zerknę na finanse, tak po prostu. Lubię bardzo to robić. <laughs> Fajne, rosnące. Okej, tutaj stabilnie. Stabilnie. Stabilnie, dobra, czyli wygląda fajnie. No dobra, przeanalizujmy sobie tego playa. Zobaczę sobie najpierw to w logu, jak wygląda. Okej. I okej, zobaczę sobie tak, słuchajcie, <laughs> stały trend rosnący aż do roku 21. No i co? Mamy do czynienia z falą C. Fala C, słuchajcie. To taka też jakby, pamiętajcie o tym, czekajcie sobie tylko coś zobaczę. Pamiętajcie o tym, słuchajcie. Dobra, się zakręciłem. Pamiętajcie o tym, że jak mamy falę A, jak mamy falę B, to tej fali B nie ufajmy, bo może być rozwinięcie fali C. Pamiętajcie o tym, ok? Bardzo to jest ważne. I teraz tak, pomierzmy sobie, gdzie ta fala B tutaj dotarła, czyli ciach 0,5. Super. Czyli już wiemy, że jeżeli nie przebilibyśmy dołka, to gdzie take profit, gdzie trzeba wychodzić z tego krótkoterminowo? Na 786, prawda? Czy ogólnie rzecz biorąc na 786 byłby nasz tutaj ewentualny tepek, czyli w tym miejscu. Swoją drogą ciekawie to wygląda, ciekawie. I teraz słuchajcie, zmierzmy sobie całą falę od samej podstawy do samego szczytu. Mamy 618, które raz broniło, drugi raz broniło. Okej, to widzę tutaj coś fajnego. Czyli też 786 w tym przypadku. I słuchajcie, opcje są tu dwie, bardzo fajne dwie opcje. Pierwsza opcja.
Pierwsza opcja, słuchajcie, pierwsza opcja. Jeżeli to będzie spadać, to 180.6 ideolo. Pod zagranie, choćby pod korektę, pod cokolwiek, pod trend wzrostowy, pod cokolwiek. Czyli tutaj mocna strefa. Mocna strefa, ale zobaczymy, jak mocna. Czyli sklastrujemy sobie jeszcze to mierzenie ostatniego impulsu. No nie ma tu nic. Dwunasteczka jest troszkę niżej, ok. Zobaczę, jak to w logu jeszcze wygląda. 1272 w logu, ok, spoko. Jeszcze sobie w logu zobaczę, słuchajcie, tylko to miejsce też dla całego impulsu. 0,5, no kurczę, nie klastruje się tu nic. No ciekawe, ciekawe, bo tu 38 znowu w logu broniona. Dobra, czyli już jakby wiem co nieco więcej. Czyli tak, słuchajcie, 786, ale nie ma tu klastra żadnego na chwilę obecną. Zobaczę sobie jeszcze po ostatnim impulsie wzrostowym. No fajnie, 16 zaliczona, spoko, ale dalej nie mamy tutaj żadnego potwierdzenia. Zobaczmy sobie po pierwszej dużej korekcie. 2058, lekko nadbite, pierwsze obronione, bardzo fajnie, ale dalej nie ma potwierdzenia. Więc zobaczmy sobie po tej pierwszej korekcie. To teraz 2058, tu to miejsce do obserwacji. I teraz słuchajcie, bo na logu zaliczyliśmy 38, czyli bardzo czysto. Mamy tutaj do czynienia jakby z pierwszą falą wzrostową i jest tu pokrycie ewentualnie ze 786 znowu, czyli złotą strefą. Dobra. Dobra, czyli słuchajcie tak, sytuacja by wyglądała następująco. Na chwilę obecną trwa swing spadkowy, prawda? To jest miejsce docelowe, bo tu co by się nie wydarzyło, gdyby szło w górę, to tu będzie reagować podażą, dużą podażą, ok? Bo tu mamy układ. Więc tutaj byłoby tak to wyglądało. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, tu sobie jeszcze zmierzę ten ruch ostatni. Też mamy przebitą, ok. Też mamy przebitą, <laughs> ok, 786, same 786. Czyli tutaj jeszcze sobie to tutaj domierzę, ok. I tutaj sobie jeszcze z tej pierwszej korekty zobaczę, jak to wygląda. No przed 2058, kurczę. To słuchajcie, tutaj taka strefa jest. Kurczę, duża ona jest. Nie ma tutaj konkretnie takiej po prostu fajnego miejsca. Jest tu duża strefa popytowa. W związku z tym sytuacja jest tu następująca. Grałbym to swingiem po dotarciu do tej strefy. Nie grałbym z tej strefy, bo ona jest za duża. A nie ma tutaj nic, jeszcze sobie zmierzę to, ale tutaj nie ma nic, słuchajcie, takiego No nie ma nic tutaj takiego, co jest mocniejsze. Czyli ta strefa ogólnie jest strefą popytową, czyli trzeba by tutaj zagrać, jeżeli zobaczymy z tej strefy. Nie wiem, jak głęboko zejdzie, prawda? Pierwszy ruch w górę, pierwszą korektę, to trzeba by zagrać swingiem. I tutaj można byłoby zagrać pod 786. To znaczy, <laughs> jakby się tak wyrysowało, to można byłoby próbować. Natomiast gdyby to puściło, bo tutaj bym nie grał tej strefy, za duża jest, nie ma tutaj jakiego potwierdzenia jak dla mnie osobiście. Więc to tylko swing pod to 786, co i tak, kurczę, niezłe daje take profit niezły. Natomiast gdyby ta strefa puściła, gdyby tu nie było po prostu obrony, czy też swingu, to dopiero 186 i tu uważam, że mogłoby to być silne. Mogłoby to być, słuchajcie, silne. Tylko też tutaj tego klastra za bardzo nie mam żadnego. Kurczę. <laughs> No właśnie, ale jest układ, więc ten układ sam musiałby tutaj niestety wystarczyć. Więc tak, słuchajcie, jeżeli dojdzie do tej strefy, zrobi pierwszy ruch w górę, tak jak tutaj, pierwszy ruch w górę, pierwszy ruch w dół, tylko w mniejszej skali, to w swingie bym się pakował pod 786, pod 589. Jeżeli tutaj zrobi pierwszy ruch w górę, drugi, trzeci i zgasi ruch, no to może inaczej. Jak będziemy to po prostu przebijać, no to jakby tutaj jest to pewne. Czyli nie ma co się łudzić, dotrzemy do 186, bo tutaj jest też duża 618 nadbita. A natomiast jeżeli, tak jak mówię, byłby tu swing, no to swingiem, tylko trzeba uważać na pierwszą trójkę, ok? Więc to dla osób, które coś wiedzą, jest to proste do rozegrania jakby, prawda? Natomiast czy bym tu kupował po prostu w ciemno? Nie. Ok, nie. Ponieważ są te dwie strefy, z czego ta jest w mojej opinii mocniejsza, prawda? Chociaż prognozy są dobre, więc tu już może być reakcja, dlatego mówię, że tu swingiem tylko. Więc tak by wyglądał ten playway. Do rozegrania jak najbardziej, ale to bardziej dla osoby troszkę bardziej zaawansowanej, czyli musiałaby tutaj po prostu patrzeć, jak się rysuje ta struktura pierwsza, tak? Czyli jak ten pierwszy ruch tu wygląda, jeżeli ktoś jeszcze umie ocenić, czy jest tu popyt, czy rzeczywiście wygląda to na popyt, no to po pierwszej korekcie można byłoby próbować zagrać pod to. Jeżeli by pierwsza trójka wywiozła, no to dopiero stąd lub po pierwszej trójce znowu swing. Więc to troszkę zamieszanie, ale nie ma tutaj takiej mocnej super, hiper strefy. Ok, dlatego tutaj to bardziej pod rozegranie. Albo pod strategię. Pod strategię na przykład. No i GIS, słuchajcie, na GISie jestem też, jakby czekam na GISa. Zobaczmy sobie też prognozy jeszcze na tym GISku. No, takie stabilne. O, może tak. Czemu jestem tu ustawiony? Bo tu jest korekta 1 do 1 do zrobienia, prawda? Czyli prosta, wręcz prostacka rzecz.
Taka stara szkoła analizy. Korekta 1 to 1, czyli 0,91 to są dwa poziomy, które mnie tu interesują pod zagranie. I tu bym chciał, żeby to doszło, prawda? Stąd bym chciał rozegrać. Nie wiem nawet, czy tutaj bym ustawiał stop lossa, znaczy to ja mówię ja osobiście, nie kierujcie się może tym, prawda? Więc tutaj sobie po prostu to wezmę. Strategię, to też strategię 2058, czyli tutaj, gdybym to, przepraszam, tutaj wziął, to tu mam ratującą 2058 od razu, prawda? Nawet jakby to dotkło, to jestem jeszcze w 2058 ratującej, że tak <laughs> powiem. Więc tutaj bym to grał. Znaczy będę to grał, bo ja to czekam na tego GIS-a. I tutaj też mamy 12 i 16, więc kurczę, bardzo mocne strefy tutaj są. Więc tutaj, jeżeli to by zrobiło jeszcze jakąś korektę, no to okej, niech se zrobi, ale chciałbym to widzieć tutaj na 58 dolarów. Fajnie, jakby to tam spadło. Więc na GIS-ie, słuchajcie, tak sytuacja wygląda, że fajnie to nawet okazyjnie wygląda, prawda? Znaczy, według mnie ta korekta 1 do 1, tam spodziewałbym się ruchu na 80%, tak, na 80%, że po prostu z powtórzenia korekty z tego miejsca, nie musi być to konkretne miejsce, dla mnie osobiście, prawda? Z tego miejsca bym się spodziewał po prostu ruchu w górę na GIS-ie. No i tyle. Dobra, dajcie spółeczkę z Polski, dajcie spółeczkę z Ameryki i jedziemy w niedzielę dalej, słuchajcie, z koksem. <laughs> Dobra, tyle w tym wideo. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia w niedzielę. Trzymajcie się, hej.